Joanna Bożek, witam w kolejnym odcinku Historii Szczekocin w sieci. Dzisiaj opowiem o ostatnim właścicielu zespołu pałacowo-parkowego, ale nie tylko o właścicielu majątku szczekocińskiego, ale też majątku grodzkiego i o jednym z najbardziej doświadczonych dyplomatów polskich z okresu dwudziestolecia międzywojennego i okresu II wojny światowej. Jan Ciechanowski, ostatni właściciel zespołu pałacowo-parkowego w Szczekocinach, polski dyplomata, stykał się w swojej służbie dyplomatycznej z ważnymi postaciami ze sceny politycznej, między innymi z prezydentem Stanów Zjednoczonych Franklinem Rooseveltem. W latach 1919-1925 pełnił funkcję radcy w ambasadzie w Londynie. Pod koniec roku 1925 sprawował funkcję ministra pełnomocnego i posła nadzwyczajnego Rzeczpospolitej Polskiej w Waszyngtonie. Podczas II wojny światowej był sekretarzem generalnym Ministerstwa Spraw Zagranicznych przy rządzie Władysława Sikorskiego. Z kolei w latach 1941-1945 pełnił funkcję ambasadora Rzeczpospolitej Polskiej w Waszyngtonie. Kilka tygodni temu otrzymałam list z ambasady Rzeczpospolitej Polskiej w Waszyngtonie z prośbą o przekazanie informacji dotyczącej postaci ambasadora Jana Ciechanowskiego. Tamtejsza placówka próbowała ustalić miejsce pochówku Jana Ciechanowskiego, który zmarł w Waszyngtonie w 1973 roku, aby objąć jego grób specjalną opieką, jeżeli znajdowałby się właśnie w Waszyngtonie. W odpowiedzi przesłałam informację, że rzeczywiście Jan Ciechanowski umarł w Waszyngtonie, ale jego ciało zostało skremowane, a prochy przewiezione i złożone w grobie jego żony Gladys Gooreind-Koch w Brukseli. Wspomniałam również, że na szczekociński pałac mieszkańcy Szczekocin spoglądają z wielkim sentymentem. Jest to najcenniejszy zabytek naszego miasta. I może kiedyś w przyszłości udałoby się założyć miejsce pamięci ważnych osób, między innymi takich jak ambasador Jan Maria Ciechanowski. Wrócę jednak do początków życia osobistego i dyplomatycznego Jana Ciechanowskiego. W roku 1921 żeni się on z jedną z najbogatszych Belgijek, Gladys Gooreind-Koch.
Jest to okres, kiedy Jan Ciechanowski pełni bardzo aktywnie służbę dyplomatyczną, nie tylko w Londynie, ale także w Waszyngtonie. Inicjuje i przygotowuje spotkania polskich delegatów w Białym Domu w Waszyngtonie. Możemy tutaj spojrzeć na zachowaną fotografię, podczas której Jan Ciechanowski uczestniczy w wizycie rabinów. Na czele tej wizyty stał Izaak Brickbaum, poseł Rzeczpospolitej Polskiej na Sejm. Również zachowała się fotografia przedstawiająca Jana Ciechanowskiego wśród delegacji polskiej, która przywiozła deklarację z okazji 150-lecia niepodległości Stanów Zjednoczonych. Te deklaracje zawierają ponad 5,5 miliona podpisów. Umieszczone są w 111 tomach, które obecnie znajdują się w Bibliotece Kongresu w Waszyngtonie. Wśród tych deklaracji możemy znaleźć nazwiska uczniów, nauczycieli, władz, mieszkańców szczekocińskich. Możemy na nich rozpoznać znajome nazwiska szczekocińskie. Jest to rok 1926. Jeszcze wtedy Jan Ciechanowski na pewno nie przypuszczał, że za kilka lat on i jego rodzina zwiąże się ze Szczekocinami. W roku 1929 Jan Ciechanowski wraca do Europy. Uzyskuje urlop od służby dyplomatycznej, a to z tego względu, aby uporządkować sprawy majątkowe po zmarłym ojcu. Rzeczywiście sprzedaje w Grodźcu szereg nieruchomości. Poza pałacem i przylegającym do pałacu ogrodem, który zostaje w rękach jego matki. W roku 1932 Ciechanowscy nabywają od Halpertów za ponad 1 000 000 złotych zespół pałacowo-parkowy w Szczekocinach wraz z majątkiem rolnym, ale nie tylko majątkiem rolnym szczekocińskim, ale gruntami leżącymi w Przyłęku i Goleniowach. Ciechanowscy w Szczekocinach przebywają 7 lat. Sam Jan Ciechanowski przebywa rzadko ze względu na aktywną służbę dyplomatyczną, ale spędza tutaj prawie wszystkie swoje urlopy, zażywając odpoczynku, rekreacji, bardzo lubi polować. Ciechanowscy uczestniczą w życiu społecznym i kulturalnym Szczekocin. Idąc śladami matki, Jan Ciechanowski sprowadził do Szczekocin siostry zmartwychwstanki, które poprowadziły tak zwaną ochronkę, zajmując się wychowaniem, nauczaniem, opieką dzieci biednych, dzieci osieroconych.
Rzeczywiście matka Jana Ciechanowskiego była kobietą charyzmatyczną, kobietą przedsiębiorczą. To ona już w 1907 roku uzyskała zgodę, aby sprowadzić do Królestwa Polskiego siostry Zgromadzenia Niepokalanego Poczęcia. To one już wtedy, w 1907 roku w Grodźcu zajęły się prowadzeniem ochronki. Ciechanowscy w Szczekocinach uczestniczą w życiu kulturalnym, w życiu społecznym. Widzimy to na zachowanej fotografii, gdzie Ciechanowscy uczestniczą w uroczystości odzyskania przez Polskę niepodległości. Ta uroczystość odbyła się na rynku w Szczekocinach 11 listopada 1936 roku. Jak wyglądał pałac w latach 30. XX wieku? O tym możemy przekonać się, spoglądając na nielicznie zachowane fotografie. Patrząc dzisiaj na pałac, możemy wyobrazić sobie, jak tam było. Rzeczywiście bryła pałacu zachowała się. Bryła pałacu pozostała, poza bezzwrotną stratą wystroju wnętrz. Jak wyglądało wnętrze pałacu, możemy zerknąć na rzeczywiście nieliczne fotografie, ale także na zachowane akwarele namalowane przez Beatrice Halpert. Na tych akwarelach możemy zobaczyć piękną salę balową wyposażoną w kominek z białego marmuru, obok liczne wazy, wazony, na ścianach malowidła, a nad nimi pozłacane kandelabry. Piękny sekretarzyk z okuciami oraz drzwi z dekoracyjną sztukaterią, za których wyłaniają się kolejne sale i kolejne gabinety pałacowe, w których możemy znaleźć fotele, krzesła, kanapy w stylu ludwikowskim. W obszernym holu możemy zauważyć licznie powieszone obrazy. Na pewno były to obrazy ważne dla właścicieli pałacu. Widzimy też piękny kominek w stylu barokowym, zbudowany z kafli o motywach figuralnych. Widzimy też piękne drewniane schody z kutą balustradą, komodę, ławę drewnianą. Możemy też zauważyć, jak wyglądał taras od wschodniej strony pałacu. Otoczony płóciennymi firanami, wyposażony w wiklinowe fotele, krzesła, a to wszystko ozdobione roślinnością i różnymi kwiatami. Tak wyglądająca okazała rezydencja, położona w malowniczym krajobrazie rzecznym i parkowym, mogła stać się oazą spokoju, wypoczynku i tworzenia ogniska domowego przez Ciechanowskich.
Stało się jednak inaczej. Wybuch drugiej wojny światowej i klęska września 1939 roku spowodowała, że Ciechanowscy opuszczają Szczekociny. W tym czasie Jan Ciechanowski został reaktywowany do służby dyplomatycznej. Zajął stanowisko, tak jak mówiłam wcześniej, sekretarza generalnego przy rządzie Władysława Sikorskiego. Później wyjeżdża z Europy, a później jeszcze wyjeżdża do Stanów Zjednoczonych Ameryki, aby objąć stanowisko ambasadora Rzeczpospolitej Polskiej w jednej z najbardziej prestiżowych placówek dyplomatycznych. Jakim był dyplomatą, o tym możemy dowiedzieć się, cytując Jana Karskiego, najsłynniejszego kuriera Polski Walczącej, który podczas jednego z wywiadów, który został przeprowadzony przez Macieja Wierzyńskiego w latach 90. XX wieku, Jan Karski mówił o Ciechanowskim. To doświadczony dyplomata, człowiek wyrafinowany, mówiący bez najmniejszego akcentu w języku angielskim, francuskim, niemieckim, rosyjskim. To był szlachetny człowiek. To Jan Ciechanowski organizuje emisariuszowi z Polski, Janowi Karskiemu, spotkania. I nie tylko, ale też innym przedstawicielom Polski walczącej. Spotkania z najważniejszymi postaciami potężnej Ameryki oraz z wybitnymi przywódcami żydowskimi. Słowa Karskiego, to szlachetny człowiek, doświadczony dyplomata, wskazuje rok 1945, kiedy to Stany Zjednoczone uznały tymczasowy rząd Jedności Narodowej z Osóbką Morawskim na czele jako premierem. Jan Ciechanowski 6 lipca 1945 roku w oświadczeniu dla prasy kategorycznie sprzeciwia się podjętej przez Stany Zjednoczone decyzji. Następnego dnia wraz ze swoimi pracownikami ustępuje ze stanowiska ambasadora Rzeczpospolitej Polskiej. Opisał o tym i o innych wydarzeniach z tego okresu w swojej książce wspomnieniowej Przegrani zwycięscy. Jan Ciechanowski do końca nie mógł zrozumieć, jak można narodowi polskiemu wytłumaczyć, który tak naprawdę jest jak wóz z dwoma kołami, co rusz przesuwany to na wschód, to na zachód, a to dzięki imperializmowi najbardziej potężnego sąsiada Polski, który nie akceptuje zasad samoistnienia narodów. A przecież o takie samoistnienie Polacy walczyli z wielką determinacją.
Na tym kończę opowieść o ostatnim właścicielu zespołu pałacowo-parkowego w Szczekocinach i o polskim dyplomacie Janie Ciechanowskim. Oglądajcie kolejne odcinki Historii Szczekocin w sieci. Zapraszam.